Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na 28 grudnia 2023 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dwie karty. Król kielichów. Trójka buław. To jest następny krok. Dziś możemy zmienić sposób myślenia, działania. Sprawa, która kiełkuje w naszym umyśle, ma szansę na dobry koniec. Dziś możemy dostać miłą niespodziankę, prezent. Będziemy mieli jasny kierunek działania. Porzucimy lęki, które nas ograniczały. Zaplanujemy podróż. Niektórzy otworzą się na nową miłość. Pokazana jest osoba, która obserwowała nas od dłuższego czasu i po okresie wahania podjęła już decyzję, że chce się do nas zbliżyć. Wyczekuje dobrego momentu. Trójka buław zapowiada duże i dobre zmiany. Będziemy dyplomatyczni, będziemy osobą pełną zrozumienia, będziemy świadomi i powoli zrozumiemy, czego chcemy od życia. Słowo na koniec. Przyszłość, empatia. Karty anielskie. Poproś innych o wsparcie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.